Siemano wszystkim, tutaj kolejny raz Necromos z tej strony, razem z...
Gourangą.
Coś tak bez energii dzisiaj. Powinien zjeść więcej na śniadanie. <laughs>
Powinienem jeszcze spać.
Powinienem się jeszcze spać, też fakt.
No.
Dobra, jak widzicie, w ostatnim odcinku udało nam się zrobić normalne łóżka. W sumie, o, zniszczę swoje. Postawię bliżej. O, no, szlak. Dobra, a może tutaj? O, jest git. Edek. Masz no, miecz? Nie bij go z ręki! Jeszcze umrzesz tutaj. I zakosił nam... Giń! Giń, śmieciu. Giń, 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 giń. Ja zaraz umrę. I zły Edek.
Co on zakosił?
Co?
Co on zakosił?
Zakosił dirta.
Skąd?
Gdybym ja to jeszcze wiedział, to bym ci powiedział, wiesz? I przyda się jeszcze jeden piecyk. Dubi, dubi, duba.
Co ty chcesz tyle palić?
Co?
Co chcesz tyle palić?
Nie powiem! Żeby nie było, że ja tutaj jakieś dziwne teksty mówię czy coś.
Tak, tak. Ja będę potrzebował ironu.
Dobra, tu jest wooden planksy. Po co ci iron? A! Już wiem.
No.
Czekaj, stone pickaxe, to mi się przyda.
Będę potrzebował sticków.
Nożyce wezmę ze sobą też. Stone shovel. Ile wziąłeś? A, wziąłeś, dobra, to ja wezmę to wszystko. Kobla zostawię. Ten wooden pickaxe moglibyśmy już dawno wywalić. Ja nie patrzę.
On się jeszcze przydaje, wiesz, tam do ewentualnie, nie wiem, transportowania piecyków i tak dalej.
Też racja. Stone hoe.
Niech sobie siedzi.
Cobblestone. Teraz tak. To zrobię tu. I teraz muszę zrobić sobie pickaxe. A w sumie, dobra, to zrobię tak.
Dobra, ja idę tam odkryć lochy. Tam, gdzie już to próbowałem robić dwukrotnie.
A ja idę kopać dirta. Tylko że zrobiłem głupi błąd. A to zaraz go naprawię.
Edek dostał dwa razy z miecza. Trzeci i czwarty. I zabiję Edka.
Metalowym.
Metalowy.
No to wyjaśnię.
Dobra, czekaj. Podejdę do ciebie, oddam Ender Perłę do skrzynki.
Tylko nie wiem do której. <clears throat> Bo gdzieś... Nie wiem, w której skrzynce jest.
Creeper!
Nawet nie wchodź tutaj. Jeżeli masz creepera obok siebie, nawet tu nie wchodź. Proszę cię.
Wybuchł.
Świetnie.
No. Masz dirta, to tam napraw. Idź i napraw.
No w tym rzecz, że mam 8 dirta tylko.
To idź i napraw.
Weźmiesz kobla i zrobisz tutaj od dołu koblem. Wyłożysz to?
Wszystko?
No, przydałoby się. Bo ja już nie mam dirta, ja idę kopać teraz dirta.
Koblam. Tu jest gravel, tu są kamienne.
Muszę iść na samą górę. A właśnie, ja nie słyszę dźwięku z Minecrafta. Za bardzo ściszyłem.
Po co ci dźwięki z Minecrafta?
Żeby się wsłuchać w tą bardzo melodyczną i nastrojową muzykę. No i nadal nie słyszę.
Tak.
Co jest? Wezmę na maksa.
Wow, prawie bym spadł.
Chyba że... Ja mam coś z dźwiękiem ewidentnie, wiesz? Daj moment, muszę sprawdzić.
Tak, to jest tak się jakieś podejrzane formaty robi.
A, ja już wiem! Był w zasobniku był.
Nie masz sterownika do karty.
W zasobniku był ściszony.
A.
To wyjaśnia. To wiele wyjaśnia wręcz. Dobra, i tak, jak ja mam się dostać na samą górę? Dobi, dobi, duba.
Ja, ciemność.
Ciemność, ciemność widzę.
No, ale ja dosłownie widzę ciemność.
Ty masz zawsze problem <laughs> z widzeniem. O, ile mięsa.
Dzięki.
Proszę. Creeper! Szlak, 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 szlak. Odejdź. Albo...
Gdzie masz creepera?
U góry. Biję go z pikaksa. Jest, zabiłem. Ale nic nie dropnął. Wredny. Robię najgłupszą możliwą rzecz.
Bijesz creepera ręką.
Nie, kopię pod siebie. I są lagi.
Ten serwer nie ma lagów.
To ja mam lagi. Co nie fair.
No.
Muszę to naprawić. Pewnie przez ten Google Firewalla, co zainstalowałem. Dobi, dobi, doba.
Zastanawiam się, jak ja stąd wyjdę potem.
Ja się zastanawiam... Ej, ty zrobiłeś tutaj to przejście po boku?
Jakie? Takie schodki w dół?
Ta. Nie, nie tyle, że schodki w dół, ale ogólnie z boku mapy jest przejście.
To znaczy takie... No schody w dół. Z dirtu.
Nie wiem w sumie.
To ja robiłem i ja tam pójdę jeszcze, ale to później.
Dobra, kop, kop, kop dziurę, kop dziurę, kop dziurę, kop dziurę.
Kop dziurę, kop dziurę, kop dziurę.
Kop dziurę, kop dziurę, kop dziurę.
Ale filiżanką.
Będę tak filiżanką. <laughs>
Zachowaj ten autentyczność.
Oryginalność, dokładnie.
Tak.
Ale ewidentnie mam lagi. Ten głupi firewall coś musi robić. Bacia, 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 bacia. Zaraz to naprawię.
Pata, pata, pata.
Momentos. Das Firewallen wkurzającen.
Ja, ja. Na ja. Ja ryly.
Dobra, wyświetl aktywne połączenia, stan. Zatrzymaj ruch sieciowy, nie. Stan bezpieczeństwa, nie. Gadajka, zapory sieciowej. The szlak! Dobra, wyłączyć firewalla. Jak to wyłączyć firewalla? Mam pomysł. Prawy. Wyłączony. Okej. Zobaczmy, czy teraz będzie lag. Kop dziurę, kop dziurę. No ale jest lag. Ty coś ściągasz może w międzyczasie?
Nie.
No ja ewidentnie kopię, kopię, kopię i tak klatkuję. Więc nie wiem, o co tu chodzi, dobra. Chyba że ja mam coś nie tak z netem. O! A to ci ciekawy numer.
Dobrze, że tego kobla tyle nakopałeś.
To i tak jeszcze mało, można zrobić generator zawsze.
Można, można. To po co?
Mamy jeszcze chyba trochę lawy, co nie?
Już nie. <clears throat>
Coś z nią zrobił.
Zmieniłem w obsydian.
Fuck. Ale tam gdzie wpadłem do lawy. Czy ty wpadłeś do lawy? Jest trochę lawy. Prawda?
Ty chyba wpadłeś do lawy.
A ty nie?
Ja nie wpadłem do lawy.
To ja miałem takie szczęście, że wpadłem, ale dobra, nie robi i tak, i tak lawa była. A ja zaraz kolejną łopatę stracę.
Mi się cały czas wydaje, że creepera słyszę, to mi chyba coś w słuchawce trzeszczy.
Creeper ci strzeszczy, uważaj. <laughs>
No creepera
<laughs> Tak, wchodzisz do domu, tam patrzysz creeper. To byłoby coś. Czekaj, dalej mam jakieś lagi. A może jeszcze jedną rzecz wyłączę. <clears throat> Piaskownica? Albo coś po prostu z połączeniem jest, muszę się jakoś stabilizować. Nie wiem. Bacia, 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 bacia. Ja wiedziałem, że kopanie dirta jest tak bardzo interesującym zajęciem. I mam już prawie 3 staki. Z czego idzie noc, prawda?
Wydaje mi się, że tak, że idzie noc, czyli przydałoby się wbić do łóżek.
Czyli przydałoby się cofnąć. Idę w dół.
A ja nie mam jak wyjść. Aha.
To się pośpiesz. Znajdź jakieś zejście i schodź lepiej.
Dobra. Mam... Nie wiem, czy dobry pomysł, ale mam pomysł.
Ty, ale ja mówiłem, że koblem od dołu, a nie koblem dziurę. <laughs> To prawie to samo, ale jednak... Coś ty zrobił?
Dobra, jestem na system w domku.
Jak ty to zrobiłeś?
Od dołu podszedłem.
Dobra, nie chcę chyba wiedzieć. <laughs>
No ja robię drugą warstwę pod dirtem z kobla.
Aha.
Dobra, idź spać.
Czekaj, czekaj, ale... Dobra, nie wiem gdzie to wrzucić. Mniejsza.
Trzeba dać.
<coughs> Dobranoc.
Okej. Teraz będę kopał pod sobą.
To nie jest dobry pomysł, wiesz o tym. To wręcz nie jest świetny pomysł. No. Pyk. I to chyba jednak nie jest ten wina firewalla, wiesz?
Nie?
Nie.
Teraz mi powiedz, że to wina mojego serwera.
Albo? Albo nie wiem. Może po prostu za szybko kopię.
Skończyłeś kurs szybkiego kopania?
Tak, wiesz, zapłaciłem duże pieniądze, żeby go skończyć. I trzeba jeszcze było dać ten... Przekonać urzędników do swoich tych umiejętności. Zajęło mi bardzo dużo czasu. I tak oto umiem szybko kopać. I nie wiem, o czym mówię.
Do tego to ja już się przyzwyczaiłem.
Gadam 3 po 3 jak zawsze, więc nic normalnego.
No.
Ale już jestem na samej górze znowu, jej, dobra.
A nie, faktycznie, to są po prostu takie lagi. Jakby tylko pod siebie też będzie tak? No. Po prostu za szybko kopię. To idę włączyć firewalla. Terem, terem, terem.
Jestem pewien, że widzowie, którzy będą to u mnie oglądać, będą zafascynowani tym, jak stawiam kobla pod dirtem.
<laughs>
To przejmujące zajęcie.
Wiesz, ja tutaj <laughs> kopię dirta, więc no, mam jeszcze ciekawsze. Jakby nie patrzeć. PMB.
No też wiesz, są ludzie, którzy kopią kobla przez pół odcinka i ludzie to oglądają, nie? Włącznie ze mną.
Bosiu. <laughs> Tryb bezpieczny.
Jest tak zarąbiste patrzeć, jak ktoś kopie kobla.
No, back to game.
To ogólnie grasz, czy się bawisz opcjami?
Ja ogólnie staram się ten nieposłuszny firewall jakoś udobruchać, żeby się normalnie pluł względem mnie. I tutaj przydałoby się później to wszystko wyrównać. A to będzie zabawa na inny czas.
Właśnie skminiłem, że mam w złym miejscu postawiony mikrofon.
Mianowicie?
Ogólnie dobrze mnie słychać?
No tak. Jeżeli byłoby źle, to bym chyba ci powiedział coś. A gdzie trzymasz?
Trochę dalej od ust niż zwykle.
Oj tam. I tak lepiej niżeli ten mój, który jest dołączony do słuchawek, które się rozlatują. <laughs> More dirt, more dirt. Dobra, idziemy tutaj iść.
To może od razu Mordor.
Mordor! Mordor! I zapadła cisza. <laughs>
Tak, Mordor, tarcza szmata, też te sprawy.
Czekaj, czekaj, tutaj pamiętam, że były jakieś stworki. Tym popękanym. Ale nie ma stworków. Tylko ewidentnie to widać, że coś musi być. Ej! Szlak by to. Słyszałem dziś zombie. Nie sprawdzałem, czy działa Optifine. Działa Optifine. Tylko gdzie ja słyszałem zombie? Pytanie. I co tu robi gigantyczna dziura z dirta?
A nie pytaj.
Dobra, powiem ci, że...
Idzie noc.
Nie. Tylko zostaje mi trochę mało kobla, ale chyba wystarczy.
Chcesz więcej kobla?
Znaczy nie, mam jeszcze dwa staki w zapasie, to powinno być ok.
Nie no, kobel teoretycznie tam chyba w skrzyni jest 3.
No właśnie w skrzyni już się kończy. Ja cały ten kobel ze skrzyni wykorzystuję.
Aha. Dlaczego?
Do podpory takiej pod naszą tą platformę.
<laughs> To może ja będę...
Platforma nie ma się dobrze i potrzebuje podpory.
To może ja ten tego pokopię kobla jednak.
Właśnie znamiłem.
Co zrobiłeś?
Zablokowałem sobie drogę. Dobrze, że mam kilof.
Metalowy.
Tak. Do kopania kobla. Idealnie.
Metalowy kilof to idealny kilof do kopania kobla. Nie robi, że przydałby się do czegoś ciekawszego.
Czego?
Diamentów.
Żelastwa?
Ta.
Właśnie trzeba trochę żelastwa nakopać, nie? Bo nam się...
Tylko gdzieś widziałem, tylko mi się wydaje, że creepery to wszystko wysadziły. <laughs> To miał być żart. Kabaka, baka, baka. Wow! Okej. Chamstwo. Idę pozbierać to. O, Edek zostawił nam tutaj prezent. W postaci dirta. Teraz chyba tędy trzeba przejść. Tylko czekaj, czekaj, czekaj. Tak sobie przypominam. Wow! Okej, prawie nie żyję.
A co zrobisz?
Masz chleb?
Tak, gdzieś w skrzynce jest jeszcze chyba 3 chleby.
Czekaj, bo tu jest dużo tego zielska do zebrania, ale w sumie... 3 chleby mi full hapsa chyba dadzą.
Nie. Hapsa.
Nie?
Znaczy zależy, ile go masz teraz.
No nie mam w ogóle żarcia.
Hapsa ile masz?
A haps to sam się będzie regenerował, jak zjem chleb. Jak będę miał full żarcia.
No tak. Wiesz co, mógłbyś zeżreć trochę tego mięsa z zombiaków, tego zgniłego i wtedy na to chleba dorzucić.
To jest przycisk. A czemu?
No wiesz, to cię uleczy tam, znaczy... Nażresz się tym na ileś tam sekund, tak? I potem podbijesz sobie chlebem, tak żebyś nie był zatruty. Taka sztuczka.
Faktycznie, mam 2. Po zjedzeniu jednego mam 2 i teraz żerem chleb.
I cię uzdrawia i już nie jesteś zatruty.
A jestem zatruty.
Plus możesz mi rzucić kobla?
Jestem zatruty i gdzie jesteś?
W dziurze.
Proszę.
Wymiotujesz na mnie koblem.
<laughs> Cobble vomiting. New way of thinking. Ja nie mam.
Podziękował.
Prosił.
Tego było 53, czy coś spadło?
<laughs> A, nie mam żadnego pojęcia, możliwe. Ale mam jeszcze więcej, czekaj.
Nie, nie, już nie trzeba.
I tak się przyda. A jedę zebrać tamte sadzonki, co są. Noż! Chyba tabliczki straciliśmy, no. Jak wybuchł creeper, to straciliśmy tabliczki.
<clears throat> Fajnie. To może tutaj postawimy tabliczki, co?
No przydałoby się.
Te, które nam zostały do zrobienia.
I strasznie mało rzeczy wyszło. Zrobię tutaj farmę.
Dobra, czekaj, ja bym tu postawił u nas tabliczki z zadaniami.
To stawiaj. I gdzie jest mączka kostna?
Tego nie wiem.
Przyda się mączka kostna. Coś ty z... A, game moda. Ale mamy przecież tabliczki.
Dobra, ale to postawię po prostu tabliczki, wiesz.
Ale tutaj są gdzieś schowane.
Dobra, chrzanić te tabliczki. Co tam było? Niebieską skrzynkę musimy znaleźć. Zabić smoka.
Wow. Tutaj wszystko już jest ten, pokryte, że tak to powiem. Czyli mogę swobodnie kopać. Bez obawy, że spadnę.
Ten dirt cały jest przykryty koblem od spodu, tak.
To git.
Coś jeszcze mieliśmy zrobić, czekaj.
Okej.
A, dammit. Zgubiłem coś. Czekaj, było jeszcze jedno zadanie, bo zrobiliśmy 3 i coś jeszcze mieliśmy zrobić, tylko teraz nie wiem co.
No. A co masz tam zapisane?
Mam niebieską skrzynkę znaleźć, zabić smoka, iść do Netheru i zrobić mikstury.
No.
Coś było jeszcze. A, rozbudować dom dwupiętrowy.
No fakt. Gdzie zrobić farmę? Tutaj na lewo? Na prawo? A może za nami? Co?
Tu na tej naszej platformie zrób i ogólnie...
Ale chcę ją dobudować teraz. Idzie noc, ogólnie wiem.
No.
Właśnie chcę dobudować platformę.
Mógłbyś tak łaskawie...
A, ruszyć swoją wielmożną i się położyć.
Tak, swoje jestestwo. Ogólnie zaraz będziemy chyba kończyć ten odcinek. Ewentualnie, że go połączymy z następnym.
Nie, to po prostu będzie jeden krótszy. Tak będzie wygodniej.
No.
Tylko może uda mi się zrobić farmę w międzyczasie. Skikniesz po tamtą wodę, co jest?
A mamy wiadro?
No, powinno być na 2 chyba.
O dobra, mamy wiadro. Ja skiknę po wodę.
Postaram się zrobić tu jej coś ciekawego. Tylko po co ją trzymaj w wiatrze, ja później w następnym odcinku najwyżej zrobię coś... Nie wiem, tak żeby spływała ta woda, jak najwięcej regionu zajęła.
Coś konstruktywnego chcesz z nią zrobić?
Aha. Pierwszy raz ja. Nie będę po prostu kopał.
Już się boję.
<laughs> Ej, nie, nic nie zniszczę! Raczej. No dobra, sorry. Postaram się.
Dobra, możesz mi powiedzieć, co się stało?
Co miało się stać?
Wziąłem wodę z wiadra i woda zniknęła, a w wiadrze jej nie ma. W sensie tak, kliknąłem sobie prawym wiadrem na wodę i woda...
Za tobą jest... A nie, dobra, mniejsza, nic, nic.
Co jest?
Nic. Zostaw to!
Co?
Nie, schowaj ten miecz. Schowaj ten miecz!
No co jest za mną?
Nic już nie ma. Osiu.
Coś było za mną i ja chcę wiedzieć co.
Krowa.
Aha. Trzeba było tak od razu. Ale dlaczego to wiadro nie zadziałało? To jest nie fair.
Ty się mnie pytasz? Teraz czekaj.
Był jakiś błąd Minecrafta. A, wiem.
Mówię, lagi, błędy jakieś, ja nie wiem, o co tu chodzi.
Nie, wiem jaki był błąd Minecrafta.
Jaki?
Już mam game moda.
<coughs>
Zapomniałem go sobie wyłączyć.
Świetnie, to teraz stwórz jedno wiaderko z wodą.
No właśnie to zrobiłem.
Teraz to będzie tak.
Okej.
Tak, tutaj woda sobie powinna spływać. Tak, i teraz z góry. Jakoś tutaj, na shifcie. Powoli, powoli. Bo się roztętego woli.
Co ty robisz?
Sam nie wiem.
Nie mamy tutaj PvP. Lipa. <clears throat>
I dobrze, że nie mamy.
Chciałem się tak pociągnąć z miecza.
Fajnie było, jakbym spadł, tak, bardzo fajnie, zwłaszcza, że mam w cholerę tych łopat i kilofów oraz ziemi. I kwiatów.
Dobra. To będzie tutaj. Mam nadzieję, że woda tutaj spłynie jakoś. Tylko gdzie ją tutaj puścić? Teoretycznie tutaj. Tutaj.
Spadłem przez własną głupotę z żelaznym mieczem i kilofem.
Facepalm.
Co, chciałem tabliczkę postawić.
Masz wodę zostawioną gdzieś tutaj?
Tak, w skrzynce jest.
Której?
Tej całkiem po lewej. Tam.
Tej całkiem po lewej.
Tam.
Czyli przy moim...
Tak. I postawiłem tabliczkę kosztem miecza i kilofu z metalu.
Niefajny interes.
Ale postawiłem tabliczkę.
Coś kiepsko mi to chyba tu wyszło.
Wiesz co, ja te żelazne bloki zamienię w żelazo.
I zobacz, udało mi się. Jej! Pierwszy raz czegoś nie skręciłem. <laughs>
Mamy 30 żelaza.
Ile?
30.
Przetopiłeś wszystko?
Nie, zmieniłem bloki żelazne w żelazny ten.
Świetnie, co ja? <laughs>
Mogę tutaj rozkopać, żeby nam zalało tą?
Tutaj?
No.
Teoretycznie, czekaj, czekaj, czekaj. Jeżeli dodam to tu, tu. Ups, nie mam dirta, ale zaraz będę miał. Teraz możesz rozkopać.
Nie. Teraz tam nie wejdę.
Proszę. No, odsuń się, proszę. The fuck!
<laughs> Musisz tu pochodnie postawić niestety. <clears throat>
Nie mam pochodni przy sobie.
Co, teraz to mam zniszczyć jeszcze dalej?
No tak, chciałeś. Ale nie, tylko jedno dalej, nie? To tam jeszcze dalej. Gdzie są pochodnie?
Chyba nie mamy, wiesz?
Chyba mamy.
I chyba do mnie zaraz ktoś zadzwoni telefonem.
Znalazłem. Ej!
Sorry.
Ej! Za daleko!
Dobra. Czekaj, muszę rozłączyć. Dobra, ja myślę, żeby...
To na razie.
Znaczy nie rozłączyć Skype'a, tylko rozłączyć telefon. Ale i tak pół godziny już gramy, więc myślę, że będziemy kończyć ten przynudnawy odcinek, w którym to przyniosłeś farmę.
A, to i tak zmykamy. Kończyć. W której to jeszcze rozbuduję tą farmę. Będzie fajnie.
Dobra, ale to już potem nagramy.
No.
Po południu.
Na razie, do później.
No, na razie wszystkim.